Cześć, witam wszystkich fanów pracy dobrymi narzędziami. Nazywam się Łukasz, dzisiaj jesteśmy w wyjątkowym miejscu u dealera BMW Sikora. Razem ze mną jest Grzegorz Bieniek, mechanik diagnosta.
Witam.
I dzisiaj porozmawiamy o narzędziach. Grzegorz, chciałem Ci pokazać taki klucz udarowy o symbolu 66372 marki Proline. Co o nim sądzisz?
Co o nim sądzę? Pracuję na co dzień. Klucz, jak widzisz, bardzo fajnie mi leży w dłoni. Klucz jest ergonomiczny, klucz jest idealnie wyważony. Klucz ma bardzo fajny spust, który jest płynną regulacją. Klucz ma to do siebie, że tutaj jest szybkie przełączanie w jedną, w drugą stronę, co ułatwia nam pracę zdecydowanie. Klucz jest z tworzywa antypoślizgowego, bardzo dobrze się trzyma w ręce. Jest, no dla mnie, powiem Ci, narzędzie super.
Bardzo Ci dziękuję. Tak jak widzicie, marka Proline oferuje ogromną gamę różnych narzędzi i produktów. Jeżeli pierwsi chcecie poznać nadchodzące nowości, subskrybujcie nasz kanał i oglądajcie kolejne filmy. Cześć!